Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj będzie taki filmik z garażu, nie będzie pływania, bo deszczyk pada. Ale tak poza tym to będzie dzisiaj reanimacja, część druga mojego silniczka, bo po ostatnim pływaniu po prostu znowu mnie wkurzył. No nie dało się pływać, nie? Znowu zaczął przerywać, kichać. To znaczy się nie po tym ostatnim pływaniu, co wy żeście widzieli na filmie, bo ja jeszcze pływałem po prostu i nie nagrywałem tego, no ale po prostu nie było najlepiej. Także dzisiaj będę kopał, ale przyjedzie do mnie Marcin, weźmie troszeczkę swoich narzędzi, sprawdzimy mu ciśnienie, no i spróbujemy ustawić gaźnik. Tak według jego, no nie? Spróbujemy to ustawić do jego gaźnika. Może się uda. Także biorę się zaraz za rozkręcanie, czekam na Marcina i działamy. Tak wam jeszcze pokażę. Przeczyściłem ten filterek tutaj, on jest rozkręcany. Z nadzieją taką, że to była główna przyczyna. Tam było strasznie nawalone syfu, jakiś silikon, plastik, nawet jakieś opiłki metalu, wszystko, bo tam jest taka gąbeczka. Nie wiem, skąd się to wzięło, w każdym razie było tak dowalone. No i myślałem, że to będzie to. Miałem taką nadzieję, no nie? Ale niestety to nic nie dało. A czy swoje pewnie coś dało, tak, ale efektu nie ma. Świeca bardzo szybko robi się czarna. Jak wyczyszczę tą świecę, to on jakoś płynie. Nie ma rewelacji, ale płynie. Ale za chwilę znowu świeca jest zawalona i znowu jest to samo. Zaczyna przerywać, kichać. No i nie chcę nawet do tych 5000 obrotów dojść, nie? Także to... No gaźnik pewnie, nie? Regulacja. Jeżeli przeczyszczę świecę, to tak w miarę coś tam płynie. Gdzieś mi się zapodział klucz. Aj.
To są świece, nie wiem jak to będzie widać, na których palił parę minut. Czarna. Na tej irydzie bardzo słabo idzie, nawet jak była czysta. Słabiutko na niej szedł. Lepiej na tych zwykłych. Tylko że to jest taka chińska iryda, nie? Jakaś tam, nie wiem, za 3 dychy. Zaraz zobaczymy. Na tej świecy, co teraz wykręcam, też chodził parę minut. Ja pierdzielę, no zobaczcie. Postaram się wam tak. Ona jest czarna jak smoła, nie? No nie może tak być. Widziałem gdzieś taki schemat, kilka świec i jak jest dobre spalanie, złe, najlepsze, no to tak świeca nie powinna wyglądać. Przynajmniej nie po kilku minutach, choćby tych 15 minutach. To nieważne, no. Po całym sezonie nawet nie powinno tak wyglądać, bo to nie ten kolor w ogóle. No nic. Coś tu ewidentnie jest nie tak, nie w tą stronę, co trzeba, kręcone. Sprawdzę mu od razu, czy te znaki się tu zgadzają, ale wygląda na to, że jest ok. Wszystko według znaków jest dobrze. Tłok jest w najwyższym położeniu, no i jest tutaj T. Tu teraz widzę, że opada. No jest dobrze. U samej góry. Także gicior. Sprawdzimy mu kompresję, jak Marcin przyjedzie, no jeszcze go nie ma. Szkoda, ciemno się robi. Także kompresję mu sprawdzimy, no i spróbujemy ten gaźnik ustawić według jego gaźnika, nie? No i tyle. Czekam dalej.
Patrzcie, kogo mamy. <laughs>
Tam są takie dziurki, nie?
No są dziurki, no i to są też?
No. No tam tu jest jakaś dziadka, bo to przypływa powietrza i on po prostu w tej nowszej wersji miał tam poprawione, nie?
Aha.
Znaczy u ciebie jest chyba wszystko w porządku, bo tam były tak jakby po kolei te dziurki. Chociaż to był chyba tym dziwnym powiercone, nie wiem. On jak otwiera, nie, no to wiesz, im mocno otwierasz, tym bardziej się tam dostaje.
Aha, tam są jeszcze trzy, no.
Tu masz, widzisz te trzy, i o te trzy chodziło. I w tamtym, co ten gościu zamawiał, były poprawione i faktycznie lepiej chodzi ten gaźnik. No tak.
Kompresja zmierzona.
Tak, 12 bar jest.
Wyszło prawie 12, nie? Tam troszeczkę brakło do 12, ale 12 można uznać, także jest dobrze. Teraz zrobimy porządek z gaźniczkiem.
Że to wyciągnięte zostało, nie?
No. Zobaczcie, co wyciągnęliśmy.
No, dokładnie stąd wszystko wyszło.
Tak.
Tu jak przychodzi właśnie ta igliczka, nie?
Z tego czegoś. Aha.
Bo tu jest pływak cały zamontowany i to się tak porusza, nie?
I właśnie to samo miałem. To nie jest to jedno, bo tego było więcej, tylko
Dwie sztuki, no takie dosyć spore i to tutaj na pewno przypychało, nie?
o, to też było tu i tu. To wszystko, to co leży, to tam było w środku. I to samo miałem we filtrze właśnie tym. To już wcześniej powiedziałem, że rozbierałem ten filterek. I to jest takie jakby, nie wiem, silikon, guma, bo to jest miękkie, nie?
To ci mogło od początku, wiesz, tam wysiedzieć i z czasem po prostu polepszało tutaj tą sprawę, bo tu mówisz, że też była jakaś taka dziura od samego początku w tym gaźniku, nie?
No. Tak. No to już cośmy znaleźli, także jest dobrze. Lepiej coś znaleźć, jak nie znaleźć. <laughs> Szukamy dalej.
Tak. No.
Aha, linia.
Linia i teraz regulacja będzie.
Pryśnie jak zwykle. Nawet nie.
I próbuj go teraz. Wszystko mamy, nie? Wszystko jest złożone.
Ale się rozlało. Kurza mać. Dobra. Próba. Jeszcze raz. Tak? Boję się, że mi odbije, wiesz?
No.
Lepiej jak przedtem, nie? Odcina, no, ale to nie, że przerywa, tylko odcina.
Nawet od strony. Jest okej, u mnie też tak
No to zawsze puszczam skacze. Pasowałoby na wodę, nie? Ale bo cię pochlapie. Masa huku. Jeszcze bateryjka działa. Więc co? Po tych kilku godzinach okazuje się, że jak wykręcimy tą śrubę tu całkiem, to ma wtedy eleganckie obroty, takie jak powinien być.
Ale niski nie trzeba.
Ale niestety nie ma niskich.
I regulacja tam śrubą nic nie daje w ogóle.
Dokładnie. A kręcenie nic nie daje. Dopiero jak wykręcimy tą śrubę całkiem, bo nawet jak jest troszeczkę wsadzona, to nie ma obrotów, nie?
To jest z wysokich obrotów to daje. No, nawet jak tam od dawki się śruba reguluje, to w sumie to nie daje.
Tak. A jak ją tylko wypieprzymy całkiem, są super wysokie obroty, no niskie wiadomo nie ma, no bo jest wykręcona.
Tak jakby miał po prostu u góry za mało powietrza, nie?
No.
Ciągle.
Też mi się wydaje, że no, że na razie tą dyszę zamówię, a jak nie, to gaźnik i powinno być dobrze. Kompresja jest. Wszystko jest, tylko nie ma obrotów. <laughs>
Tak, po prostu brakuje u góry.
Nie ma góry. Także na tyle.
Nawet porównywaliśmy z moim gaźnikiem mniej więcej te same ustawienia i to nic nie daje.
Tak. Tak, dokładnie. Trzeba będzie tak zrobić.
Co powinno ogólnie dać efekt jakiś przecież, kurczę, a tutaj wręcz jest dużo gorzej, nie?
No tak. Głowy nas bolą. Przynajmniej mnie.
Od myślenia i od spalin, kurczę.
Od spalin, no jednak, kurde. Jeszcze go spróbuję odpalić i pokażę wam obroty, jakie są bez tej śruby.
A za śrubą się w ogóle nie chce wkręcać, bo nie wiadomo, jak to regulować.
No i co? Jest moc? Jest moc! I o takie obroty chodzi tylko właśnie.
No u mnie są takie właśnie.
I u niego takie są właśnie, tylko też są niskie. I pali tak. Tuk, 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 tuk. No nie jest, odpalać odpala, no ale chyba, że to będzie takie pływanie, że odpalam i gwizd pełna faja i... <laughs>
Obawiam się, że za długo byś nie popływał tym silnikiem.
No. Dobra, na razie nic nie kopię. Coś mi się wydaje, że zamawiam gaźnik i...
Chyba że ktoś ma jeszcze jakieś pomysły, co tu można jeszcze zrobić.
No, albo jak macie pomysły,
Bo silnik jest czyściutki, wszystko jest sprawdzone, wszystkie kanały, wszystko jest czyste.
to proszę pisać w komentarzach. Wiem, że jest ciemno.
Ewentualnie jakby ktoś miał gdzieś manuala, instrukcję do ustawienia tego gaźnika, to byłoby dobre.
No ta śruba tu. Tutaj w sumie nic nie daje kręcenie. Tu jest najlepiej ta... Ja kiedyś pokazywałem, że ona była...
To jest od wysokich obrotów śruba, nie?
Że ona była dokręcona niby na maksa, ale generalnie mogła być przyklejona na jakimś kleju, żeby się nie ruszała. Nie wiem.
Ustawiliśmy to jak u mnie, w żale Kubogin, widać nic to nie daje w ogóle. Zresztą od początku miałeś problem z tym naszym gaźnikiem, cały czas była ta dziura gdzieś.
Koniec pomysłu. Tak, tak. Dziura była od samiusieńkiego, od pierwszego startu.
Więc możliwe jest, że jest ogólnie jakiś gaźnik wadliwy i
No właśnie.
ewentualnie jakaś dysza i jest problem. Zresztą Chińczycy to robili, więc różnie to bywa z tym. Gdzieś tam jakiś może włosek chiński wleciał i trzyma.
No. I siedzi, nie? Także myślę, że na dzisiaj będzie tyle już. Nie ma co. Nie ma co. Ale iskra jest. Nie? Coś z niego będzie. Ale się zagrzał, skurwel. Przekładamy gaźnik.
Trzeba wykluczyć wszystkie możliwości.
Także jest jeszcze jedna opcja.
Jeśli na tym gaźniku będzie chodził jak trzeba, to albo jest ten gaźnik tak spieprzony,
Dokładnie. Także jeszcze chwila.
że żadna regulacja mu nie pomoże.
Działamy. Po wymianie gaźnika wszystko jasne. Gaźnik do wymiany.
Silnik chodzi jak nówka.
Dokładnie. Także wszystko wiem.
Albo jest gdzieś zasyfiony, albo może mieć jakąś wadę fabryczną. Jeśli od początku miał dziurę, no to wszystko jest możliwe, że jakiś kanał gdzieś nie jest dobrze dowiercony i...
Albo jest... Dokładnie. Także tyle w temacie. No na dziś tyle. Silniczek odjeżdża, dawca gaźnika.
Ale wszystko jest jasne, 100%. Teraz kupuję gaźnik. Tego nawet nie skręcam, bo i tak podobno ma lać cały tydzień, nie?
Nie, od poniedziałku albo wtorku już pogoda.
Nie? Aha, no to we wtorek muszę mieć gaźnik.
Więc jak będziesz miał gaźnik, to już wiesz.
<laughs> No, to ogień.
Ja teraz się na rybki wybieram, ale na weekend możemy coś pomyśleć.
Popływamy, no.
No.
Także kupuję gaźniczek i widzimy się
No. Nad wodą, nie?
nad wodą. Także trzymajcie się, cześć i do następnego.